Witajcie, kochani. Witam Was 26 stycznia. Chciałbym Was zaprosić na <clears throat> minutę z kartami Lenormand. Dzisiaj troszeczkę w innej odsłonie niż zazwyczaj. Tak dla odmiany. Zobaczmy, co na dzień dzisiejszy, na dzień 26 stycznia nam zaproponują karty. Zobaczmy, co to dzisiaj będzie. Dobrze. Przełożymy. I zobaczmy, 26 stycznia. Mamy ptaki, moi drodzy. Mamy ptaki dzisiaj. Ptaki świadczą, mówią nam <clears throat> o takiej, zachęcają nas do takiej zadumy o rodzinie, do czegoś takiego, co pobudzi nasze relacje z naszą rodziną, z naszymi bliskimi, z naszymi przyjaciółmi. Karta nas prosi, abyśmy odświeżyli takie znajomości, abyśmy pokazali swojej rodzinie, swoim bliskim, że są dla nas ważni, że nie są dla nas obojętni, że to nie jest tak, że są, bo są, tylko że na nich zależy, że ich kochamy i że chcemy, żeby oni byli w naszym życiu i w nim uczestniczyli. Także warto na to zwrócić uwagę. W pracy warto zwrócić uwagę <clears throat> też poniekąd na życie towarzyskie, aczkolwiek bardziej skoncentrować się na pracy i współpracownikach, ponieważ nie zawsze jest tak ten nasz zawodowy wózek ciągnąć samemu prosto, lekko, więc tutaj warto byłoby rozejrzeć się, zobaczyć, otworzyć oczy, bo może ktoś z naszych znajomych jest chętny nam pomóc. Ma też jakieś wiadomości, które by pozwoliły na to, żeby ten wózek wspólnie gdzieś tam ciągnąć, wspólnie uczestniczyć, dostać pomoc od tego kogoś taką No, pomoc w postaci wiedzy, tak? Bo czasami jest tak, że się chcemy bardzo, a gdzieś nasza wiedza w którymś momencie się kończy i czasami jest tak, że nie do końca ją mamy, jakieś tam niedociągnięcia powstają, a tutaj ktoś wyraża chęć, żeby nam pomóc. Więc warto byłoby się też na tym rozejrzeć. <clears throat> To też mówi o edukacji. Sowa to taka mądrość, to nauka, to edukacja też, więc warto poczytać, rozejrzeć się, może warto podnieść kwalifikacje, może warto coś zmienić, jeśli chodzi o zawodowe życie, czyli porozmawiać z przełożonym, że chcielibyście się dokwalifikować, jakieś szkolenie, jakiś kurs. W życiu prywatnym to też taka wiedza osób starszych, tak? Dziadków, babć, którzy taką mądrość mają już życiową ze względu chociażby na lata, które przeżyli. Także warto o nich pamiętać. Warto czasami się do nich zwrócić o poradę, o pomoc. Karta energetycznie bardzo dobra, moi drodzy. Zdrowotnie trzeba uważać, żeby nas nie owiało, nie przewiało. Teraz pogoda jest taka, jaka jest, więc warto się zasłonić przed tym wiatrem. Poza tym dzień nie najgorszy, moi drodzy. Zachęcam Was do skorzystania rad, które daje karta. Ze swojej strony życzę Wam samych najlepszych chwil i momentów w dniu dzisiejszym, jak i zawsze. Oraz ludzi, którzy będą sprzyjali Wam i Waszym celom i Waszym realizacjom na Waszej drodze, moi drodzy.